Ślubne historie. Chyba już wszyscy z nas słyszeli, ile kontrowersji, zwrotów akcji i dziwnych rzeczy łączyło się z premierą tego pakietu. Dla tych osób, które nie wiedzą, o co kaman, EA wydało nowy pakiet ślubny i kiedy wyszedł zwiastun, stwierdziło, że nie wyda go w Rosji. Dwie dziewczyny w związku były na tym zwiastunie i cytuję, główny powód, meritum tego było takie, że w Rosji obowiązuje prawo, które zakazuje promowania homoseksualizmu wśród nieletnich. Gracze z Rosji poczuli się niesprawiedliwie potraktowani, a większa część społeczności The Sims przyznała im rację. Między innymi dlatego też twórcy postanowili przeanalizować jeszcze raz wszystko i stwierdzili, że okej, jednak będzie premiera w Rosji, ale wszędzie w tej samej dacie i przełożyli premierę o kilka dni. Miała ona miejsce 23 w czwartek, a dzisiaj mamy już 25. Pakiet kosztuje 90 zł i nic w nim nie działa. Nie no, mówiąc nic, trochę przesadziłam, bo działają niektóre rzeczy. Ogólnie sam pakiet wypada bardzo dobrze, gdyby rzeczywiście te opcje działały, ale ja teraz Wam nie będę opowiadać i pokazywać, co działa dokładnie, a co nie działa, bo ja myślę, że takich filmów na YouTubie w tym momencie jest bardzo dużo. Zamiast tego chcę Wam powiedzieć o czymś naprawdę bekowym, co w historii Simsowych memów na pewno długo się utrwali. Okazało się, że w tym pakiecie pojawił się też nowy sposób na zabicie sima, na śmierć. Sposób, który twórcy zrobili przypadkowo. Ale o co kaman? A więc mamy simkę, nie bez przyczyny ma twarz klauna, która właśnie bierze ślub. No i pojechała sobie na miasto po bukiet ślubny, kupiliśmy go i teraz zaczyna się zabawa. Okazało się, że bukiet ślubny można rzucać nawet w momencie, kiedy nie macie ślubu. Jak pójdziecie sobie w miejsce publiczne i każecie waszemu simowi bądź simce rzucić bukiet ślubny, dzieją się takie rzeczy. Kliknęliśmy opcję, żeby rzuciła bukiet i zaczyna nasza simka zwoływać wszystkich w okolicy. I uwaga, na ten bukiet, na rzucanie bukietu simowie przychodzą i łapią się jak muchy na lep. Dosłownie wszyscy z okolicy przyłażą mnie w zasięgu 10 kilometrów. Czekamy, aż wszyscy się zbiorą i to trwa godzinami. Simowie ustawiają się za naszą simką i czekają, aż ona rzuci ten bukiet. Mijają godziny, simowie zaczynają siusiać pod siebie, mdleć ze zmęczenia, są wygłodzeni, no bo tutaj w tym momencie już minęło 10 godzin, zrobił się wieczór, zaczynają po prostu padać, a nasza simka bukietu jeszcze nie rzuciła. I uwaga, nie ma zamiaru tego zrobić, bo opcja rzucania bukietu nie działa. A więc kiedy wybierzecie, żeby rzucić bukiet, po prostu możecie tych simów zamordować na mieście i to bezkarnie.
Przypadkowo. Minął dzień, minął wieczór, jest pełna noc. Najlepsze jest to, że jeżeli jakiś sim już ma dosyć i chce na przykład wrócić do domu, to nie może, bo odchodzi kawałek i zaraz tak jakby gra zmusza go do tego, żeby wrócił na miejsce i próbował łapać ten bukiet. Jedyny ratunek dla simów to jest to, kiedy muszą iść do szkoły bądź do pracy, ale najciekawsze zaczyna się w nocy. W nocy w miasteczku czasami pojawiają się wampiry. I ten wampir, jeżeli przyjdzie w nocy, tak jak w tym przypadku przyszedł jakiś wampir w nocy i zostanie z simem do rana, czekając aż sim rzuci bukiet, po prostu pali go słońce i sim umiera. Tak samo można umrzeć z głodu albo po prostu na zawał z tego stania przez ponad dobę, bo właśnie ponad dobę stali ci wszyscy simowie w oczekiwaniu na to, aż ona rzuci bukiet, który nigdy nie rzuci i nie rzuciła. Podobna sytuacja jest z organizacją ślubu. Jeżeli zorganizujecie sobie ślub, to niestety, ale nie ma timera, czyli nie widzicie, ile ten ślub będzie trwał i to jest zawsze ciekawostka. Nieraz trwa 6 godzin, nieraz trwa dzień albo 2 dni. Mój rekord to były prawie 2 dni, zresztą film pojawi się jutro o 15, sobie zobaczcie. Dla przykładu zaprosiłam tylko 2 gości, bo po co niepotrzebnie męczyć simów. Okej, mamy ten ślub, mamy jakieś tam tradycje i lecimy z czasem. Po prostu jedyne co robiłam, to dałam czas na trójkę, żeby szybciej leciał i czekamy. Patrzcie, zaczęliśmy ślub o godzinie 20. Tak jak wam wspominałam wcześniej, śluby za bardzo nie działają, simowie się zacinają, nie wiedzą co robić, więc ślub trwał ponad dobę, a nasi goście wyglądali tak i tak. Maksymalnie wygłodzeni, zmęczeni, śmierdzący i bliscy śmierci. Duży hejt się wylał na ten pakiet i ja w tym momencie również nie polecam go kupić, ale z całą pewnością twórcy to naprawią, bo to nie jest możliwe, żeby zostawili taki niedopracowany pakiet, taki nieskończony i uszkodzony do gry, więc ja liczę na to, że lada moment pojawi się jakaś wielka aktualizacja, która wszystkie błędy naprawi, a wtedy pakiet będzie godny polecenia i będzie naprawdę świetny, bo sam w sobie zawiera dużo. Jak się jeszcze coś ciekawego wydarzy, to ja oczywiście wam nagram film, dam wam znać. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, z tej strony Pia, hejka!